No dobrze. Jesteśmy ponownie.
Chyba się dokąd śpieszy.
<clears throat> Teraz oczywiście to będziemy mieli za zadanie dostać się na sam szczyt naszego Masjafu, czyli do zamku,
Zrobi komuś krzywdę.
Co za głupiec nie ma
gdzie znajduje się nasz mistrz, który no, nazywa się Al-Mualim.
Co go napadło? Dlaczego on tak goni?
No dobra, mam nadzieję oczywiście, że Altair aż takiego dużego opieprzu nie dostanie od niego.
Nie powinien zachowywać.
Przez tą całą sytuację, co zaszła ostatnio. Nie wiadomo, co się stało z naszymi poprzednimi dwoma asasynami, sojusznikami, co byli z nami razem w świątyni Salomona. Wtedy, kiedy mieliśmy nasz kontakt z przeciwnikiem, czyli z Robertem de Sable. Ale mam nadzieję, że wszystko się jakoś po naszej myśli ułoży i że przeżyli. A to jak się okazało? Zobaczymy.
Dokąd tak pędzi? Ciekawe, dokąd się tak śpieszy. Zaraz na kogoś wpadnie.
Ależ mnie wystraszyło.
Skąd wiedziałeś?
A, nareszcie powrócił.
Abbas.
Gdzie są pozostali? Czy zajeździłeś rumaka w nadziei, że dotrzesz tu pierwszy? Wiem, że nie cierpisz dzielić się chwałą. Twoje milczenie to tylko potwierdza.
Czy nie masz nic lepszego do roboty?
Mam dla ciebie wieści od mistrza. Czeka na ciebie w bibliotece. Pośpiesz się, z pewnością nie możesz się wprost doczekać, żeby dotknąć językiem jego buta.
Jeszcze słowo i poderżnę ci gardło.
Będzie na to mnóstwo czasu później, bracie.
Stary kumpel z podstawówki. Ciągle lubiał mi dokuczać, wierzcie mi ludzie, naprawdę. Ale nie, mimo tego to się lubimy. Dobra. Jeżeli znajdujemy się już w naszej fortecy, no już tak prawie w zamku, to mamy oczywiście no niewielkie takie ograniczenia broni. Mniej więcej możemy, znaczy mniej, więcej broni możemy używać tylko i wyłącznie na placu ćwiczeń, czyli w tym takim oto tutaj college, tam prawie okręgu. To jest właściwie pole do ćwiczeń walki dla asasynów. Ale co tam, to jest nieważne aż tak, więc do mistrza.
Daj! To zaszczyt.
Daj to chiński sprzedawca jaj, idioto.
Mistrz już czeka.
Nigdy bym na to nie wpadł, ale dzięki za info. A oto nasz mistrz Al-Mualim. Oczywiście to on się wyróżnia ze wszystkich asasynów, bo wszyscy asasyni to noszą biel, a on brudne ubranie.
Altairze,
Mistrzu.
podejdź. Opowiedz mi o swojej misji. Ufam, że odzyskałeś skarb templariuszy.
Były kłopoty, mistrzu. Robert de Sable nie był sam.
A od kiedy nasza praca wygląda tak, jak się spodziewamy? To nasza zdolność dostosowania do sytuacji czyni nas tymi, kim jesteśmy.
Tym razem to nie wystarczyło.
Jak to?
Zawiodłem cię.
Skarb?
Przepadł.
A Robert?
Uciekł.
Wysyłam ciebie, swojego najlepszego człowieka, na misję ważniejszą niż jakakolwiek inna. A ty przychodzisz do mnie z przeprosinami i wymówkami?
Ja...
Milcz! Ani słowa więcej! Nie tego się spodziewałem. Musimy przygotować kolejną operację.
Przysięgam, że go znajdę. Pójdę i...
Nie! Nic nie zrobisz. Zrobiłeś już dość. Gdzie są Malik i Kadar?
Nie żyją.
Nie! Nie całkiem.
Malik.
Wciąż jednak żyję.
A twój brat?
Zginął. Przez ciebie!
Robert wyrzucił mnie z komnaty. Nie było odwrotu. Nie mogłem nic zrobić.
Bo nie usłuchałeś mojego ostrzeżenia! Mogliśmy tego uniknąć! A mój brat! Mój brat byłby teraz z nami! Twoja arogancja niemal nie kosztowała nas dziś zwycięstwa.
Niemal?
Mam to, czego twój protegowany nie zdołał zdobyć. Proszę. Bierz. Chociaż zdaje się, że przyniosłem ze sobą nie tylko skarb.
Mistrzu, zostaliśmy zaatakowani! Robert de Sable oblega wioskę!
A więc szuka bitwy. Dobrze, nie odmówię mu jej. Idź i zawiadom wszystkich. Musimy przygotować fortecę. A co do ciebie, Altairze, nasza rozmowa będzie musiała poczekać. Ruszaj do wioski, prędko. Pozbądź się najeźdźców. Przepędź ich z naszego domu.
Zrobię to.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Czego wrzeszczycie? To tylko może błąd gry. Dobra.
Altairze, dobrze, że jesteś. Potrzebujemy pomocy.
Co się stało?
Templariusze zaatakowali wioskę. Większość ludzi uciekła. Nie wszyscy.
Co mam zrobić?
Odwróć uwagę templariuszy. Zajmij ich czymś, a ja uratuję tych, którzy są uwięzieni w środku.
Jak sobie życzysz?
Jak sobie życzysz. Jak sobie życzysz. To dla mnie czysta przyjemność, wierz mi. Dobra, tutaj sobie wybiorę oczywiście miecz, bo wolę mieczem walczyć niż ukrytym ostrzem. I już widzimy asasyna, który walczy z jednym z templariuszy.
Znalazłem go! Tu jest!
Kolejni templariusze do kolejki.
Ruszać się albo was stratuję! Za nim, szybciej!
A, ha, ha, ha. Uwielbiam te kontry wyprowadzać. Dobra, to będzie raz, dwa, trzy, cztery, no i pięć. Pięciu templariuszy. I jeden poległy asasyn, nasz sojusznik. Dobra, idziemy dalej pomagać naszym. No wow, he, he. Bez jaj, już takie wrzeszcze.
Zapłacisz za... Trzymać się za nim!
To są ludzie, weźcie mnie posłuchajcie, przecież ci templariusze to są normalni ludzie tak jak wy. Przecież tylko jeb. Ciach.
Chowają się jak szczur?
I to wszystko.
Widzę go! Tam jest! Nie uciekniesz mi! Co wy robicie? Ruszać się!
Oni kupę na dywan robią. Wierz mi.
Nie pozwólcie mu uciec!
Aj! Pierwszy błąd. O, templariusz. Bezbronnych ludzi?
No dobra. To już byliby wszyscy tacy, których możemy zabić. Tak więc ruszajmy wesprzeć naszych.
Zaprzestać ataku! Wracać do Masjafu! To rozkaz Al-Mualima!
No bez ja już tak się fajnie bawiłem, a tutaj dupa.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No dupa. No dobra. Współczuję tym rodzinom.
Dokąd tak pędzi? Altairze, chodź! Al-Mualim jeszcze z nami nie skończył.